W ramach międzynarodowej kampanii Sprzątanie Świata dzieci z tarnobrzeskich szkół wspólnie sprzątały miasto. Każdego roku trzeci weekend września jest czasem, kiedy na całym świecie realizowana jest międzynarodowa kampania Sprzątanie Świata, która polega na wspólnym usuwaniu zalegających poza miejscami przeznaczonymi do ich składowania śmieci. W tej jakże szczytnej inicjatywie biorą udział również mieszkańcy Tarnobrzega, zwłaszcza ci najmłodsi.
Nasza szkoła po raz kolejny włącza się w akcję Sprzątanie Świata. Odkrywamy czystą Polskę, prawdopodobnie y, któryś już nasty raz, nie umiem zliczyć, y, który, y, ale robimy to co roku skutecznie, y, angażując dzieci klas jeden trzy, klas cztery sześć. cztery sześć wypuszczają się troszeczkę dalej pod opieką y, nauczyciela i tam sprzątają. Y, dzieciaczki z klas jeden trzy bardziej sprzątają teren przyszkolny. No akcja y, piękna, ponieważ uczy tego, że to, co nasze, to o to musimy dbać, a nasza jest ta ziemia. My w ogóle podejmujemy bardzo wiele działań proekologicznych i tak przy okazji, pozwolicie Państwo, że się pochwalę. trzynastego września uzyskaliśmy międzynarodowy certyfikat zielonej flagi, czyli już nie jesteśmy Centrum Aktywności Ekologicznej, jak przez ostatnie dwa lata byliśmy, tylko w tej chwili mamy międzynarodowy certyfikat zielonej flagi. Nie dostaje takich certyfikatów, yy, nie, nie rozdają tak za byle co. Pracowaliśmy bardzo ciężko przez ostatni rok i te działania związane z segregowaniem śmieci, z elektrośmieciami, z działaniami właśnie proekologicznymi, które tutaj pięknie wpisuje się dzisiejsze sprzątanie świata. No mamy sukces i cieszymy się bardzo i dzisiaj na wielkiej radości idziemy sprzątać świat.
Dzieci otrzymały worki na śmiecie, a następnie każda z klas udała się w wyznaczone miejsce, aby pozbierać zalegające na ziemi odpady.